I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerze testowym pojawił się jeszcze jeden event, który był zapowiedziany oczywiście w patch notesach ostatnich, 1.120, także na lewym pasku tutaj już widać, jest to gra przeznaczenia. Event będzie trwał łącznie 8 dni, także dosyć krótko jak na event, trzeba przyznać. Oczywiście nie będę omawiał wszystkich tutaj 19 podpunktów, bo to absolutnie nie ma sensu. Pokażę to na przykładach bardziej, ale tak szybciutko kilka podpunktów jednak omówię. Przy pierwszym wejściu do wydarzenia gracze otrzymają różną liczbę punktów początkowych, która jest zależna od aktualnego postępu w kampanii. Podczas tego wydarzenia gracze mogą wybrać, które karty będą użyte w ich talii. Każda talia może się składać z 5 kart bohatera i 6 kart efektu. To chyba takie najważniejsze zasady, jakby nie patrzeć. W tym wydarzeniu gracze mogą wybierać tylko spośród bohaterów, których już posiadają i którzy mają poziom wyższy niż legendarny, czyli legendarny plus na przykład, bo tutaj mamy w nawiasie, że z wyjątkiem legendarnego. Bohaterowie międzywymiarowi nie podlegają ograniczeniom dotyczącym rangi bohatera i każdy bohater międzywymiarowy, którego gracz posiada, może zostać użyty. Niektórzy bohaterowie są tymczasowo niedostępni podczas tego wydarzenia, czyli mają tak zwanego bana na przykład, bo są zbyt mocni, albo są nowi po prostu w grze. Wszyscy gracze będą mieli do wyboru 10 dodatkowych bohaterów, którzy nie będą ograniczeni żadnymi restrykcjami. To tak dla nowych graczy wiadomo. Jeden z 5 bohaterów jest wybierany jako bohater straży przedniej, to zaraz omówię. No i wiadomo, że podczas bitew energia klejnotów świtu będzie się stopniowo odnawiała. Takie raczej podstawowe zasady, ja wam to zaraz pokażę na zasadzie właśnie pojedynków. Mamy sparingi, możemy tutaj wyzywać na przykład członków gildii lub znajomych do walki. Wyniki to są nasze ostatnie wyniki, skrzynie szczęścia. Jeżeli ktoś z waszej gildii będzie dostatecznie wysoko w rankingu pod koniec, no to dostanie cała gildia diamenty do podziału. Nawet jeżeli będzie pierwszy, no to będą to raczej skromne ilości, jeżeli podzielimy te diamenty na 70 osób, więc tutaj się nie nastawiajcie. Mamy misje codzienne, które odnawiają się codziennie, jak sama nazwa wskazuje, i wyzwania, które można zrobić tylko raz w trakcie całego eventu. Jeżeli chodzi o misje codzienne, to mamy tutaj doświadczenie w skrzynce, złoto, esencję, jeden zwój, coś mi się nie chce kliknąć teraz dopiero. I mamy skrzynkę tutaj do wyboru okruchy żywiołów, wszystkie rodzaje emblematów, magiczne esencje i monety PoE, całkiem fajnie. Kilka razy będziemy mogli to odebrać. No i takie zwykłe są to misje. Ukończ jedną bitwę, dwie, trzy bitwy. Musimy wygrać jeden raz, dwa razy. To wszystko nie dotyczy sparingów, czyli sparingi się nie liczą tutaj. No i tutaj są wyzwania, które robimy raz w trakcie całego eventu. Za 20 punktów aktywności mamy złoto, doświadczenie, esencję, tylko w znacznie większych ilościach. 5 zwojów, następnie po raz kolejny ta skrzynka. 5 zwojów, czyli łącznie mamy kilka takich skrzynek, tak jak widać. Dwie dokładnie. I 10 zwojów, a na koniec 10 kart astrologa, więc warto się w ten event pobawić. I standardowo tak samo ukończyć bitwy, musimy wygrać, zdobyć daną ilość punktów, ukończyć sparingi. Nie musimy robić tego wszystkiego, spokojnie da się to zrobić dużo szybciej.
Więc generalnie mamy tutaj jeszcze ranking znajomych i globalny. Możemy grać oczywiście gotowymi zestawami albo ukończyć swój, tak jak widać 5 bohaterów i 6 kart umiejętności. Ja na potrzeby tego filmu stworzę jakiś tam własny na szybciutko. Dajmy Kas na przykład, dajmy Lykę na przykład, nie ma problemu, dajmy sobie Teina, dajmy Scarlett i dajmy Cecilię. Nie patrzcie, co ja tutaj wybieram. Ja tutaj wybieram losowo, żeby wam tylko pokazać, jak to wygląda. I tutaj mamy właśnie te nowe zasady, o których była mowa w patch notesach, czyli jeżeli będziemy używali odpowiedniej ilości bohaterów z danej frakcji, no to oczywiście będą z tego różne bonusy, których nie będę tutaj omawiał w całości, bo to myślę, że nie ma sensu. No i tak, wybieramy 5 postaci i ta postać najbardziej wysunięta na prawo, w tym przypadku Kas, zawsze wychodzi jako pierwsza. To jest taka podstawowa zasada. Tutaj macie listę zakazanych kart, czyli nie można używać Geralta, Chimery, Przebudzonego Brutusa, Kaylin i Alny i kilka kart tutaj mamy. W sumie nie wiem, po co w ogóle te karty są w grze, jak są zakazane, no ale mniejsza o to. No tutaj wybieramy karty, umiejętności, których chcemy używać. Ja tutaj dam sobie całkowicie losowe. Tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie poglądowo, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Według mnie nie ma sensu bawić się w rankingi, bo nic za te rankingi nie ma, prócz właśnie tej skrzyni z diamentami. No ale nie wiem, czy to jest warte poświęcania właśnie dużej ilości czasu. Także wyzwanie. Ja zdecydowanie wolę bitwę krwi od gry przeznaczenia. Początkowo trafiamy na botów, Mistrz Wojny. Jeżeli zobaczycie taki nick, to jest zawsze bot. I tak jak widać wychodzi Kas na jego Wareka. I mimo, że mamy 5 postaci do wyboru, bo wybieraliśmy 5 postaci, to używamy tylko 3. Tej pierwszej, która właśnie wychodzi, zawsze ona wychodzi. No i dwóch, które po prostu chcemy. Możemy wybrać postacie odpowiednie właśnie pod przeciwnika na przykład. Czyli ja nie chcę Scarlett, dajmy na to. Tutaj dziwnie to działa. Chcę Cecylię, wystawiam Cecylię. Rzucam jakieś umiejętności. No i na przykład teraz nie chcę Lyki, no to przesuwam. A dziwnie to działa. Przynajmniej na kompie. O, ja chcę Teina, to wystawiam Teina. I on też wystawił Teina, tylko że zwykłego. Możemy go piorunem strzelić. No i tak by to generalnie wyglądało. Tak naprawdę nie musicie się przejmować jakoś bardzo zasadami. Wystarczy, że zaczniecie ten event robić, coś tam walczyć. Na początku i tak będziecie trafiali na przeciwników komputerowych, których pokonacie jedną postacią. Dosłownie w wielu przypadkach nawet niczego nie musicie robić. Po prostu kliknąć wyzwanie i jedna postać, która wyjdzie od was, pokona przeciwnika komputerowego. Już wielokrotnie miałem takie sytuacje. Więc dla gracza takiego casualowego, który absolutnie nie przejmuje się rankingami, no jest to dosyć łatwy event, nie musi się niczym przejmować, ustawić jakąś fajną drużynkę, nawet możecie grać docelowymi tutaj dekami, taliami i też nie ma problemu, wszystkie misje ukończycie, więc się tym nie przejmujcie. No a gracze bardziej doświadczeni, którzy, nie wiem, będą chcieli wbijać wysoki ranking, no to żadnych wytłumaczeń i tak nie potrzebują, wiadomo.
Także to by było na tyle. Raczej streamu z tego eventu nie planuję. Jeżeli wejdzie Bitwa Krwi w przyszłości, to raczej tam będę robił streamy i tam będę walczył właśnie z wami na streamie, jak to zawsze robiliśmy. Gra przeznaczenia nigdy nie miała jakiegoś wielkiego powodzenia, ani u mnie, ani u was, co było zresztą widać po streamach, nie było wielu chętnych, a na Bitwie Krwi zdecydowanie dużo chętnych się zawsze znajdowało i te streamy były całkiem fajne. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Według mojej osobistej opinii, powtarzam, mojej osobistej opinii, jest to jeden z najgorszych eventów, zdecydowanie bardzo nudny według mnie, ale wiem, że ma też swoich zwolenników, wiem, że są osoby, które ten event lubią, więc ja nie będę tutaj oceniał tych osób, każdy ma swoje zdanie i trzeba takie zdanie innych również szanować. I życzę wam przy okazji już teraz naprawdę miłego dnia. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.